Chciałem jeszcze ci opowiedzieć o profesorze Andrzeju Nowaku.
Bez wątpienia jednym z najwybitniejszych polskich historyków i to mówię zupełnie poważnie, możecie się nabijać, bez wątpienia. I jednocześnie, co jest dla nas zaszczytem, naszym współpracownikiem.
Tak, otóż profesor Andrzej Nowak pojechał do Niemiec, do Berlina, na zaproszenie A F D, partii, której nie lubimy.
Nie. A F D. Niemieckiej strasznej partii. Tak. Bu. Nie. Bu.
I wszyscy się na niego rzucili. Jak to możliwe, że doradca prezydenta Nawrockiego jedzie się spotykać z A F D? O Jezu, o Jezu, o Jezu.
Swoją drogą poczekaj. Poczekaj.
Nawet pani Dorota się do niego, wiesz co zrobiła.
No, pani Dorota to głównie. Ale poczekaj, tak przez sekundę serio.
No.
To nie mamy z nimi rozmawiać? A jak wygrają wybory, to też nie będziemy z nimi rozmawiać?
Ale poczekaj. Ja sobie milczałem, mówię, ciekawe, co ten Nowak tam powie. I wysłaliśmy kamerę. No i co im powiedział? Że nie mają pojęcia o tym, ile krzywd Polacy od nich otrzymali, że reparacje wojenne. No zgru...
Że pojechał po Niemcach.
zgruzował ich tam. Tak jak oni zgruzowali Warszawę, to on ich tam zgruzował. No i nagle wszyscy się pochowali, już przestali go krytykować, że tam pojechał.
Pani Doroto, może pani by coś powiedziała teraz o Andrzeju Nowaku?
Poza jedną osobą. Spóźnił się na imprezę minister Szłapka, który jak już wszyscy już powiedzieli, dobra, nie ruszamy tego tematu Nowaka, bo się zbłaźniliśmy, to on wyskoczył na Twitterze i się oburzył, że on tam pojechał, ten Nowak.
O Jezu, to jest... <laughs> Rzeczywiście spóźnił się na imprezę.
Nie no, spóźnił się. <laughs> Tam już nikogo nie ma. On, on przyszedł i się oburzył.
O Jezu.